Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Hombre, Księga druga, czyli kontynuujemy historię, którą nam zafundował jakiś czas temu duet Segura Ortiz, artystów już niestety nieżyjących, których możemy też znać z takich pozycji jak Barton and Cape, które jakiś czas temu też właśnie zafundowało nam wydawnictwo Lost in Time, tak jak i w przypadku tej pozycji. No i jeszcze Kuba Rozpruwacz, jeżeli ktoś zapomniał. Także zaczynajmy może. No oczywiście format ogromny, tak jak w przypadku tamtej pozycji. Jest to okładka regularna, zarówno w pierwszej księdze, jak i drugiej były okładki limitowane. One są już chyba niestety niedostępne, zostały te regularne. Tak nam się prezentuje, spory grzbiecisko i ogólnie naprawdę ciężki komiks. Cena to 150 zł, w sumie niedużo jak za taką cegłę, która bądź co bądź też naprawdę już teraz mogę Wam powiedzieć, starczy na sporą ilość czytania. Tutaj troszeczkę opis dla Was i warto dodać jedną rzecz. Jest jedna znacząca, uważam, różnica w tej serii, a nawet dwie. Pierwsza z nich to jest taka, że tutaj mamy komiks całkowicie wydany w całości, od razu podkreślam, w czerni. W czerni i bieli, w całości w czerni i bieli. W tamtym poprzednim tytule, w tej poprzedniej księdze było sporo kolorowych elementów, jeśli chodzi o prowadzenie historii. Ba, tego czarno-białego to było chyba tam niewiele, bo o ile dobrze pamiętam, to na sam koniec była seria, która właśnie tak się prezentowała, mniej więcej. A nawet troszeczkę mam wrażenie, jakby to wyglądało inaczej. Tu jest jakoś tak jakby lepiej. No naprawdę, lepiej, mroczniej przede wszystkim i bardziej jakoś tak bezwzględnie, brutalniej, z mniejszą taką, bym powiedział, elementalną różnicą, która tutaj będzie słowem SF, czy coś na tej zasadzie. Dlaczego tak uważam? Ano bo w tamtej serii jakoś miałem wrażenie, że te niektóre historie mogły być takie właśnie z pogranicza jakiejś psychozy, zmyślenie ludzkich, nie wiem, jakichś umysłowych przesileń po tym kryzysie, po tej katastrofie, która doprowadziła, że mamy taki ten świat post-apo, choć to oczywiście sam w sobie jest gatunek SF, bo jest to post-apo, ale To zauważycie podczas czytania. Może nie będę wam dokładnie mówił, o co chodzi, choć też takich elementów nie zabraknie, ale tam mam wrażenie, jakoś było tego więcej. Czy to lepiej? I tak, i nie. Zależy, jak na to patrzeć, więc tutaj nie będę się jakoś specjalnie tym głowił. No tak czy inaczej mówię, tutaj jest no, tak bardziej przybijająco, przytłaczająco, czasami owszem, znajdziemy jakiś element pozytywny, ale historie, które tutaj dostajemy, pokazują jednak ten tragizm znacznie mocniej. Ta plaga szczurów przede wszystkim jest tutaj wiążąca z tym wszystkim i ona gdzieś tam napędza tą historię. W ogóle fajną ciekawostką jest to, że na przykład mamy właśnie do czynienia w jednej ze scen taki mały spoiler, gdzie Hombre je sobie mięcho i ten gość, którego tutaj widzimy, no tego mu nie <laughs> mówię, ale okazuje się, że je mięso ze szczura. To jest takie trochę fajne nawiązanie, bo podobną historię, podobną sytuację mieliśmy w pierwszym sędzim... Nie, to nie był sędzia Dredd, przepraszam, to był człowiek Demolka z Sylwestrem Stallonem, gdzie właśnie zszedł do podziemi i jadł tam mięso szczura, kiedy zapytał, z czego to jest. To było chyba właśnie w Człowieku Demolce. Taka ciekawostka i tu właśnie trochę takie nawiązanie widzimy, a w ogóle ten koleś to bardziej mi pasuje do postaci tego głównego złego z serii Łasuch jeszcze, żebym tak bardziej mógł się doszukiwać czegoś. Więc no mówię, wielu takich momentów może nie doświadczamy, że możemy sobie gdzieś coś aż tak bardzo próbować nawiązywać jak w tym przypadku, ale i tak jest tego całkiem sporo i jest naprawdę no, na swój sposób miodnie. Pod tym względem tutaj naprawdę ta historia trzyma się, mówiąc przysłowiowo, kupy takiej w całości. I nie ukrywam, że komiks rozkręca się wolniej, aniżeli to było w przypadku pierwszej księgi. Na początku ona troszeczkę nie tyle przynudza, co nie daje takiego fajnego rozpędu, żeby się momentalnie w niego wkręcić. Potrzeba czasu, ale już jak wchodzimy w te historie, które są i dalej, i dalej, i dalej, gdzie naprawdę jest ich ogrom, nawiązanie do modliszki, nie będę wam zdradzał, o co chodzi. Kochająca się rodzina, która <laughs> wierzy, że ten świat można naprawić i jeszcze wiele innych elementów z tym związanych, jak choćby nawet też i choroba zaraza właśnie poniekąd spowodowana szczurami, gdzie Hombre malował sobie plamy na ciele, aby upodobnić się właśnie do tych, brzydko nazywając i kolokwialnie, trupów. Więc takich rzeczy tutaj jest naprawdę sporo i jest to mega klimatyczne, mega takie mięsiste, rzęsiste, tylko mówię, musi się rozkręcić, to jest to takie kluczowe zdanie, uważam, jeśli chodzi o tą serię. Wtedy już jest coraz lepiej, coraz fajniej, no i z finałem takim, który, kurczę, jest satysfakcjonujący, przyznam szczerze. Tak samo jak satysfakcjonujące są tutaj rysunki, które, mówię, na początku musiałem się bardziej przyzwyczaić do tego, żeby wejść w ten świat Hombre w czerni i bieli, bo ta ostatnia historia, którą tam właśnie dostawaliśmy w pierwszej księdze, nie dała mi na tyle na to czasu, uważam. I dlatego może też przez to ta historia mi się czytała na początku inaczej, a kiedy już zaakceptowałem zarówno fabularnie historię, jak i oczywiście rysunki w tymże wydaniu, wtedy już naprawdę było bardzo przyjemnie. I tak odbieram Hombre. Uważam, że nawet pod pewnymi względami jest lepiej niż w pierwszej księdze, więc tutaj tak. Podstawowe pytania. Jeżeli klimaty post-apo takie właśnie z końcem świata, prawda, i odbudowywaniem go na nowo, przynajmniej próbowaniu albo i nie, ale coś w tych klimatach, nawet trochę bym powiedział falloutowych wam pasuje, to jak najbardziej jest to historia dla was. Ogólnie z gatunku SF dobre czytadło. Natomiast jeżeli podobał się wam Barton i Cyp, czy Kuba Rozpruwacz, prawda? Tamte historie troszeczkę się jednak różnią, ale nie bardzo. Czuć tutaj oczywiście też ten sznyt, ten kunszt artystyczno-fabularny tychże już naszych artystów nieżyjących, o których tutaj teraz mówię, czyli Ortiz i wybaczcie mi, muszę sobie przypomnieć, Segura. Więc tak, zdecydowanie też znajdziecie to dla siebie tutaj wiele ciekawej treści. I generalnie tak to wszystko wygląda. Więc myślę, że tutaj nie powinienem raczej chyba bardziej tego jakoś rekomendować. Naprawdę, przyznam szczerze, tak prywatnie, z tych trzech wspomnianych tytułów, jeżeli chodzi o tych artystów, no to zdecydowanie Hombre tutaj przypadł mi do gustu najbardziej. I chyba nie będę tu musiał, że tak powiem, jakoś specjalnie się wysilać, aby was do tego przekonywać. Po prostu tak jest. Ten taki trochę mój klimat, może nie cyberpunkowy, ale właśnie nie tyle, że nieświadomie, a świadomie nawiązałem do Fallouta, gdzie bardzo lubiałem tą serię. Kiedyś zagrywałem się 1, 2, 3, 4 z dodatkami. Plus oczywiście Fallout New Vegas, który w sumie jest moją ulubioną serią. Czy raczej częścią powinienem powiedzieć. Więc Hombre od wydawnictwa Lost in Time jak najbardziej jest na plus. Gdybyście mieli ochotę, na dole w opisie tego filmu znajdziecie oczywiście link, gdzie możecie sobie nabyć. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili. A tymczasem co? Ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.